Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak ci się podoba?
Pięknie jest.
Dzień dobry. Jak ci się podoba?
Super. Pierwszy, pierwszy raz nasza noc na, w naszej, przy, w naszej niewiadówce.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
Witajcie na naszym kanale Zakochane TikToczki. Zobaczcie, jak wszyscy ubrani. Co to oznacza, że wyjeżdżamy. A gdzie nasza gwiazda największa? Proszę Państwa, jest i ona. Tutaj proszę, dzieci pomagają. Podnoszą nam stopy. Zmieściłaś lodówkę?
Tak, będzie ciężko, ale dam radę.
Pokaż, gdzie ona jest wciśnięta. O matko, przecież ty tam nie usiądziesz. Coś trzeba będzie wymyślić. Dobra, my się zbieramy, a gdzie, jak i jedziemy, to dowiecie się w dalszej części filmu. Jeszcze na szybko wam pokażę. Przyczepa już jest przygotowana do wyjazdu. Proszę. Wszystko spakowane. A jak sobie ją urządziliśmy i w ogóle, to już będzie w osobnym odcinku. Ale jest milutko. Także my się zbieramy i miłego oglądania. Jeszcze proszę Państwa formalności.
Może dzieci.
Pokaż widzom, co my tu mamy. No to muszę kolorystycznie wybrać do samochodu. Tak.
Mi się podoba.
Tak. Tak. Niebieska?
Mi się podoba ta. Ta albo ta.
Dobrze. Coś wybierzemy.
Mhm. Powiedziałam delikatnie miękko.
Dobra. Wybór padł na taką, także oficjalnie można wyjeżdżać.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life.
Zobaczcie, jedziemy. Przyczepa jest. Kochanie.
Jest za nami, tak.
Popatrzcie. sto siedem koni, dwójka. Pokaż, kochanie. sto siedem koni w gazie, dwójka i czterdzieści na godzinę. Ale jedzie. Dzieci
Chyba wszyscy.
Nie, gdzie?
Zobaczcie, widać już po prawej cel naszej podróży pierwszej, poważnej. Widać czy nie widać, nie wiem.
Widać.
Kto bystry, to zobaczy. No ale zaraz będziemy na miejscu, to zobaczycie wszystko. Bo teraz już tylko drzewa, drzewa i drzewa.
Mówisz, że tylko drzewa?
No.
Jeszcze chwilę się coś pokaże. O.
No już nie. Zobaczcie, dojechaliśmy. Widać tam, kochanie, widoczek?
Coś tam widać. Staram się jak mogę.
Musimy się jeszcze tylko tą wąską ścieżką dostać na dół.
Tak, musimy się przycisnąć. Za chwilę będzie wszystko
Ja jestem na niewiadów.
widać.
Czekaj, ja mu tu zjadę. Idzie do góry, to ma trudniej.
Czy ja wiem? Myślisz, że trudniej?
No zawsze się opuszcza tych, co jadą do góry.
I teraz tylko czekamy na to, żeby było miejsce dla naszej, dla nas, dla naszej niewiadów.
No, z tym to może być problem, bo jest wszystko tak obstawione, że szok. Popatrz, stoją też przyczepy, kampery.
Dla takich chwil, kochani, warto żyć.
Pięknie stoją kamperki.
Czyli na pewno coś będą nasze przyczepy.
Dobra, żona pokazała, że ekstremalnie możemy, patrzcie, co tu jest, masakra, że tam możemy wjechać naszą przyczepką. No to próbujemy. Byleby się nie wwalić w ten rów. I właśnie za to doceniamy nasz napęd cztery na cztery. No ale tam już pana niestety nie minie. No i zobaczcie, tak wygląda nasz zestaw w całej okazałości. A stoimy w tak przeuroczym miejscu, jak to. Przy pięknej choince, nad pięknym jeziorem mucharskim. Kochanie, co powiesz?
Powiem, że jesteś mistrzem przy wjeździe tutaj, <laughs> bo było ciężko. E, natomiast, no pięknie, pięknie.
Najbardziej mi się podoba to, że wyjście z przyczepy mamy właśnie z takim widokiem.
Tak.
Pięknie. Pięknie. Jest trzydzieści trzy stopnie, także przebieramy się i, i do wody.
I do wody. Bo się nie da, kochani.
Tak, dzieci?
Tak.
Mikołaj klucz, stawiamy przyczepę.
Tak jest.
Nie, tu masz klucz. Aha, tu masz klucz, dobra.
Dobrze myśli.
No tak. Dobrze.
Nasza córka już narzeka, że
Zobaczcie. Taki będziemy mieli widok, jak się rano obudzimy. Przepiękne miejsce. Od razu wam powiem, że parking dla osobówki dwadzieścia pięć złotych. A jak to pan powiedział z tym czymś, to pięćdziesiąt. Czyli jak przyjedziecie z tym czymś, to pięćdziesiąt złotych parking. No ale dla takiego miejsca trzydzieści metrów do plaży jest pięknie. Cała ekipa już gotowa nasza. Gdzie się schowali? Tu się schowali. Proszę. Gotowi. Czekają. Mela, nie widać cię zza tego. <laughs> No. Także idziemy sobie na plażę. Ale fajny wiaterek, nie?
No na dwadzieścia minut czekania na taki wiaterek to jest...
Zawsze możemy iść do cienia pod tą choinkę.
Na razie chcemy do wody.
Dobra, idziemy?
Tak, idziemy.
Jesteśmy już na plaży. Zobaczcie. Tam się kąpie rodzinka. Widok mamy taki. A nasza przyczepka stoi o tam. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam u nich słychać.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
I love you. I love you. I love you.
Mikołajku, bo ci odpłynie. Idź po tego
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Zobaczcie, nasi kochani widzowie, jaki mamy piękny zachód słońca. Tutaj się suszy nasze pranko, nasza niewiadóweczka. Jak się podoba, Amelko?
Super.
Super jest? Wykąpałaś się?
Tak.
Ekstra. Nasze drzewko. Tutaj pozostałe dzieciaczki. Czy wyszła żona?
Hej.
Wyszła żona. Jak się podoba, Mikołaj?
Ekstra jest.
Blanka, jak się podoba?
Super. Tato nas zaskoczył dzisiaj.
Piękny mamy zachód słońca. Tutaj kamperek podjeżdża. Piękny. Też piękna maszyna. Pomachajcie, dzieci. Pani pomachała, to... A co najważniejsze, robi się nam tu kolacja. Patrzcie. Będzie jedzonko.
Mieliśmy akurat przyjechać na zachód słońca.
Porównanie. Kamper. Niewiadówka.
Oczywiście, że niewiadówka jest najlepsza.
Co, kochanie, mówisz?
Niewiadówka jest najlepsza.
Ale bardzo mili państwo pomachali nam.
No pewnie, że tak, bo wszyscy ci, którzy mają przyczepy i kampery, się kochają.
Dokładnie tak.
Widzowie, i dzisiaj tata nas zaskoczył.
Tak. Co chcesz, Amelko, pokazać?
Naklejkę niewiadówki mamy.
No mamy. O. Musi być. A jak?
Tata nas zaskoczył?
Kochanie, klucze zostawiłam tutaj, dobrze?
Dobrze.
Żebyś nie szukał.
Grillem!
Ach, grillem was zaskoczyłem. No dobra.
No pewnie, że tak. Ja go miałam kupić, a tu proszę taka niespodzianka.
Popatrz, kochanie, jaki zachód słońca mamy.
Oj, to w ogóle piękne jest. Niesamowite. Jeszcze zdążymy przyjść i go zobaczyć do końca.
No, jak się pośpieszycie, to tak.
Idziemy. Czy ktoś jeszcze chce?
Ja chcę.
Melciu, nie można tak tego zostawić.
Ale nadal jasno jest, a nie ma słońca.
No, słoneczko nam właśnie zaszło. Piękny widok, nie, Mikołaj? Co powiesz?
Tak.
Ładnie?
Mega. Pierwszy raz zachód słońca widziałem na oczy.
Tak?
Tak.
No to no bo mieszkamy w górach, to nam góry zasłaniają, nie? Tutaj też zaszło za, za górami. Pięknie. Idziemy grilla pilnować. Taki mamy piękny widoczek. Dzieci sobie grają. Kolacja się szykuje. Żona szykuje nam stołówkę. Tak, kochanie, szykujesz?
Tak.
Tu nam się już gotuje woda na kawkę. Stół przygotujemy, nie? Damy talerze i zjemy.
Tak, ale to za chwilkę.
Jak się czujesz?
Ja? Niesamowicie, naprawdę, kochani. Cieszę się, że mamy tą przyczepę i możemy tak pięknie spędzać weekendy, wakacje, prawda, kochanie?
Tak. <laughs>
Jestem naprawdę szczęśliwa.
Dobra, idę, bo mi się spali.
Dobrze. Jak tam? Nie ma kuchni?
Nie.
Dobra, tak? Subcio.
Kończymy już kolację. Tak?
Tak.
Smakowało?
Pyszna.
Na świeżym powietrzu. Dzieci wymęczone. Tu mamy jeszcze resztki na naszym grillu. Zaraz sobie dojemy. Tam stoi kamper, palą sobie ognisko. <clears throat> Tam to różowe to zacumował sobie statek.
A tutaj mała imprezka na przystani. No i robi się ciemno.
O, tak.
A w przyczepie statek. A w przyczepie taki klimacik póki co.
Świeci ładnie na zielono.
My już z żonką mamy kawę, gotuje się woda na herbatkę. Klimacik jest piękny, powiem wam.
Blanka dojrzała ognisko po drugiej stronie.
Tak, jest tam. Palą ogniska, no, są nad jeziorem.
I tam też. A dzieci dzisiaj pływały, grały, także są zmęczone.
Tak. Zmęczeni wszyscy. Zobaczymy, kto pierwszy padnie. Ja wiem, gimbal.
<laughs> Możliwe.
No, my się już powoli szykujemy do spania, ale jeszcze dzieci chcą nas oprowadzić po przystani. Tak, dzieciaczki?
Tak. Wszystko obczailiśmy tam.
Tam pójdziemy sobie zobaczyć przystań.
Są tam leżaki.
Tutaj już mamy całkiem ciemno. Co tam jest, Amelko?
Leżaki.
Lody, targi, plaże
Leżaki? Tak? Pójdziemy zobaczyć.
Wszystko pokażecie.
piaszczyste,
A tak wygląda w nocy nasza...
Psi, psy.
Niewiadówka.
Niewiadów.
Tak.
A wsi i
Ale jeszcze idziemy na krótki spacer. Tutaj jeszcze światełko się świeci, tam już ciemno. Te kolorki, tam to zacumowany statek. Tam palą się ogniska, także jest bardzo klimatycznie i fajnie. Zobaczcie, nie wiem, czy nam YouTube nie wytnie, <clears throat> bo gra muzyka. Ale tu jest przystań, plaża trawiasta, plaża piaszczysta, tam są leżaczki, tak kochanie?
Tak.
Tam mamy jeziorko. Tam jest kolejna plaża i scena do tańczenia. Także jest pięknie.
Mikołaj, tu.
Tu macie menu. A tutaj macie wypożyczalnię, rowerki, kajaki, deski S U P, skutery wodne. Dzieciaczki robią sobie zdjęcie. No słuchajcie, obudzić się z takim widokiem to Mistrzostwo świata. No co wam powiem, jest pięknie. Idę robić kawę. Proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak ci się podoba?
Pięknie jest.
Dzień dobry. Jak ci się podoba?
Super. Pierwszy, pierwszy raz nasza noc na, w naszej przy, w naszej niewiadówce.
Z takim widokiem się obudzić, nie?
Gdzie mewy latają.
A tu proszę, panie. Panie lewitują jeszcze. Latają ptaszki. No. Wyjdź sobie, zobacz, jak jest pięknie. A tata robi kawę. A my sobie już robimy śniadanko.
No to chodź teraz zobaczyć.
Może być takie?
Tak.
Co?
Tak. Piękne.
No.
Maka, maka, chodźcie coś zobaczyć.
W takim miejscu.
Opłaca się.
Jeść na widok.
Kochanie, trzygwiazdkowe.
Dziękuję. Mm. Witajcie. Dopiero wstałam.
A to może zjesz z widokiem, co? Masz krzesło tam przygotowane?
Tak?
Tak.
Chciałam tu deskorolkę, ale przekonałeś mnie.
Kawę.
Idę. Ja.
A dzień dobry.
A dzień dobry.
Śniadaniu.
Kawa twoja jest ta w białym.
A nam dzisiaj śniadaniówka zniosła jajka.
Dziękuję. O, ale pięknie. Mm.
Te fale takie pasemka są fajne.
No bo woda pracuje cały czas. Dlatego tak jest.
Smacznego.
Dziękuję.
Słuchajcie, jedyne czego nam tu brakuje, co wam powiem, to, o, widzi mnie? To stolika. Brakuje nam po prostu stolika. Na następny wyjazd musi być stolik. A tak to jest idealnie. Brakuje nam czegoś oprócz stolika, kochanie? Czy brakuje nam czegoś oprócz stolika?
Czy brakuje nam czegoś oprócz stolika?
No chyba nie.
Eee, to był krótki wypad, więc na pewno stolik brakuje. Na razie do tej pory nic nie zabrakło.
Wodę mamy bieżącą, gaz mamy, jeden i drugi. To znaczy grilla i gaz w przyczepie, a tak to niczego nam nie zabrakło, nie?
Tak. Nie. Picie, kawa, wszystko.
Tak zostaw, Mikołaj, tak zostaw, tak zostaw. <clears throat> Takie śniadanka możemy sobie robić nad jeziorem. Znaczy wszędzie, w lesie, nad jeziorem, gdzie tylko. Nie spadaj mi.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
No, my już spakowani.
Tak.
Zostały nam tylko krzesła,
Kubki.
kubki i to tyle. I wyjeżdżamy po śniadanku, po kąpieli, nie?
Tak.
Jak było ogólnie?
E, woda ciepła, taka jak wczoraj, tylko wydaje się trochę chłodniejsza, bo wiaterek, nie?
No.
Tutaj jest bardzo upalnie, ale jak się podchodzi do tego, to...
Tylko ja nie pytam o wodę.
Aha, nie pytasz o wodę, dobra.
<laughs>
Tak, to cudownie. Cudownie, naprawdę.
Już wiemy, czego nam brakuje. Koniecznie stolika.
Tak.
Brakło nam wody do mycia naczyń. To koniecznie musi być więcej.
Trzeba więcej wody, bo do picia też do gotowania.
I do picia mieliśmy na styk, troszkę zostało. Czyli dwie bańki dziesięć litrów muszą być.
I do mycia tak samo i koniecznie stolik i to będzie wszystko, bo tak to niczego nam nie brakło. Prądu świeciliśmy całą noc, ładowałem laptop, gimbala, zostało sześćdziesiąt procent akumulatora na rano.
Tak. Jeszcze laptop był, nie podłączony.
Laptop się ładował, gimbal, lampka przeciw komarom.
No jedynie co, no to daszek jeszcze będziemy potrzebować, tak?
Wieczorem używaliśmy światła jeszcze długo.
Ale to już późniejszy.
No, przedsionek jakiś.
Patrz.
Ale na razie poradziliśmy sobie.
To chyba osa.
No i żonę w ostatniej kąpieli ugryzła osa. Już miała pamiątkę. Także wyjazd super udany.
Tak.
Noc była super, było ciepło, mieliśmy otwarte okno, otwarty dach.
Mało, mało komarów było.
Mało, bo były wszystkie tam świeciły latarnie i wszystkie były przy latarniach.
Przy wodzie, no.
No. Także wracamy do domu, zobaczyć co tam u kaczek, może się coś wykluło.
Kur, tak.
I kury trzeba nakarmić. Także dzięki za obejrzenie. Polecamy, nie?
Buziaczki polecamy pewnie.
Polecamy.
Buziaczki. Pa, kochani.
Trzymajcie się, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Do następnego filmu, wyjazdu, nie? Pa.
Dokładnie. Pa.
Pa.